Witam serdecznie, z tej strony mpforex. Na tym filmie przedstawię Ci 5 zasad zyskownego tradingu. Pierwsza sprawa, od której chciałbym zacząć, głównie ze względu na to, w jakim jesteśmy aktualnie okresie, to to, że potrzebujecie tylko jednej strategii. Ja wiem, że teraz pod koniec roku może Wasza strategia nie zarabia już tyle, co w środku roku, może te liczby się troszeczkę różnią, ale chciałbym powiedzieć, że to jest całkowicie normalne. Pod koniec roku nigdy nie zarobicie tyle, co w środku roku, albo co rynek trenduje zajebiście na początku roku, albo w na przykład sierpniu, w którym ja na przykład zarobiłem chyba z 15 RR. Dlaczego? Rynek zwalnia. Problem jest coraz mniejszy i po prostu tych setupów jest pod koniec roku mniej. I mówię to dlatego, żebyście nie szukali teraz złotego grala, nie szukali na siłę zmian innych instrumentów, o innych godzinach, przewracanie tradingu o 180 stopni, totalnie to nie ma sensu. Trzymajcie się swojej jednej strategii. Mamy już 10 grudnia, czyli co, jeszcze miesiąc jeszcze <laughs> zamknięcia w pokoju na backtestingach i w styczniu możemy do rynku wracać. Ja osobiście no jeszcze traduję, ale prawdopodobnie to jest ostatni tydzień. Zobaczymy, zobaczymy. W każdym razie no, moment, w którym zamykam miesiąc na break-even, powiedzmy grudzień, to nie jest moment, w którym szukam nowej strategii, to nie jest i wy też nie powinniście tego robić, no bo to jest po prostu bez sensu. Także trzymajcie się swojej strategii, jeżeli zarabia, jeżeli wiecie, że zarabia, trzymajcie się tej jednej strategii. Będą lepsze, będą gorsze miesiące, to jest najgorsze, co można zrobić, skakać z kwiatka na kwiatek, bo w ten sposób, no jak jesteście po troszeczku dobrzy ze wszystkiego, no to w ogólnym rozrachunku jesteście chujowi ze wszystkiego. <laughs> Czy jak to tam szło. Kolejna sprawa, jak już jesteście zyskowni faktycznie na rynkach, jak nie zamknąć się w klatce, jak nie stać ciągle w jednym miejscu. Pamiętajcie o tym, że jeżeli macie okres zarobkowy powiedzmy, to może być nawet cały rok. Jeżeli, nie wiem, 2025 zdaliście konto, udało wam się to konto utrzymać, zarabialiście na nim. Fajnie by było, żeby nie stać ciągle w miejscu, troszeczkę zwiększyć na nowy rok wielkość konta, jeżeli to jest na propie, jeżeli tradujecie na live'ie, fajnie by było delikatnie zwiększyć ten lot size. Wiem, że to jest komfortowe, jak już tam powiedzmy, nie wiem, macie to konto setkę, ryzykujecie sobie 1%, ileś tam wyciągacie miesięcznie, żyjecie sobie z dnia na dzień, ten hajs się zgadza. No to jest wygodne życie, to jest fajne życie, ale pamiętajmy, że jednak łatwo się w tym zatracić, co nie? Także jeżeli chcecie jeździć Bugatti, chcecie <laughs> jednak Trochę ten wyższy standard życia mieć, no to dobrze by było przynajmniej raz w roku zwiększyć trochę ten lot size. Oczywiście no nie namawiam tutaj, powiecie, zwiększycie lot size kurwa dwukrotnie, stracicie wszystkie swoje oszczędności i powiecie mpforex, tego chuja już nie robimy, nie? <laughs> No to nie o to chodzi, to nawet jak 10% większe konto będziecie mieć, nawet jak do tego konta setki dołożycie drugą setkę, no to już robi się totalnie, totalnie inna gra i to jest coś, co fajnie sobie zrobić, jeżeli macie dłuższy okres gdzieś tam, w którym zarabialiście, żeby po prostu nie poczuć tego komfortu i się trochę nie rozleniwić, nie? Myślę, że to jest fajne podejście do tradingu. Kolejna sprawa, journaling, czyli prowadzenie swojego dziennika tradingowego. O co chodzi? Jak tradujecie, zapisujcie pozycje, które braliście, zwłaszcza jeżeli jesteście jeszcze niezyskowni. Jeżeli jesteście niezyskowni, bierzecie pozycję, przegrywacie ją i zamykacie wykres, zamykacie tą pozycję, usuwacie ją z TradingView i o niej zapominacie, no to jest bardzo duży błąd. Dlaczego? Bo prawdopodobnie nie zarobiliście albo straciliście w tym dniu, dlatego że popełniliście jakiś właśnie błąd na wykresie, którego nie zauważycie, jeżeli na tą pozycję drugi raz nie popatrzycie. Najlepszym właśnie sposobem na popatrzenie drugi raz na tą pozycję jest journaling. Dlaczego? Dlatego, że nie każda pozycja, na której tracicie, to jest pozycja, w której zrobiliście coś złego. Ale jeżeli będziecie zapisywać te pozycje i okaże się, że na 10 pozycji, które przegraliście w ostatnim czasie, 5 przegraliście przez jedną i tą samą rzecz, no to może warto powstrzymać się od brania pozycji, jak takie same warunki się pojawią po raz kolejny. Chodzi tutaj po prostu o optymalizację waszego tradingu. Zawsze jest coś, co możecie zrobić troszeczkę lepiej. Zawsze jest setup, z którego możecie zrezygnować, bo ma mały win rate. Zawsze jest setup, który ma wyższy win rate i na którym możecie się skupić bardziej. Ja osobiście swoje trady zapisywałem w bardzo prosty sposób, ale ostatnio stworzyłem journal wszystkich pozycji, które brałem od startu Trading Roomu 2.0. Każda pozycja ma takie rzeczy jak wynik, screen z pozycji, osobny breakdown, nagranie, na którym mówię, dlaczego wziąłem tą pozycję, jaki był proces myślowy w trakcie trwania tej pozycji, jakie były potwierdzenia i oczywiście, co najważniejsze, przegródka błędy, czyli to, co moim zdaniem, patrząc na to już innego dnia, można było zrobić lepiej albo czego można było się wystrzec. No i taki journal oczywiście na roomie udostępniam dla wszystkich członków, żeby mogli też sprawdzić, jak te pozycje faktycznie wyglądają, jak je brać, jakie potwierdzenia są najlepsze dla tej strategii, której można się tam nauczyć. I każdemu polecam, żeby coś takiego sobie robił dla swojej strategii, bo zaufajcie mi, że można zauważyć, co jest lepsze, co jest gorsze, jakie potwierdzenia najlepiej działają i koniec końców dojść do wniosków, jakie pozycje brać się opłaca bardziej, a jakie mniej. Ograniczyć te, które się nie opłaca, więcej ryzykować na tych, które się opłaca i <laughs> koniec końców bardzo dobrze Wam to wyjdzie. Kolejna sprawa to jest dyscyplina w tradingu. Coś, na co dużo osób przymyka oko, myśli, że jak zrobi sobie tydzień przerwy, to będzie lepiej. Nie będzie lepiej. Dlaczego? Jak backtestujecie swoją strategię, to backtestujecie każdy dzień po kolei i te 30 dni powiedzmy w miesiącu łącznie daje Wam zyskowny wynik. To nie jest 30 dni minus kurwa środa 15, bo wtedy nie mieliście czasu, albo 30 dni minus piątek 20, bo wtedy jechaliście kurwa do babci, albo Wam się nie chciało wstać. Wynik z Waszego backtestingu to jest 30 przebacktestowanych dni i to daje Wam zyskowność. Jeżeli na live rynku będziecie omijać dni, to jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że akurat w ten dzień, który ominiecie, będzie dobry setup. I ten jeden setup często może przesądzić o tym, czy w ciągu miesiąca zarobicie, czy nie. Także jeżeli macie w planach tradować sobie tydzień, potem zrobić sobie tydzień przerwy, kurwa, albo tradować 20 dni, a ostatnie 10 dni miesiąca odpuścić, bo na przykład jesteście na minusie w miesiącu, no to jest najgorsze, co możecie zrobić. Szczęście na rynku to jest systematyka i wasza zdolność znajdowania okazji. Zawsze w ciągu miesiąca, w ciągu 2 miesięcy znajdzie się ten jeden dzień, na którym zarobicie dużo więcej niż powinniście zarobić, dlatego że będziecie trailować stopa na przykład, a cena będzie zapierdalać w górę. Ja pomimo tego, że średnie RR na pozycję mam może 2 z kawałkiem, 2 RR, wygrana pozycja, to są dni, w których zamykam po 5 albo 6 RR. Dlaczego? Dlatego, że właśnie to jest ten dzień, w którym cena się nie zatrzymuje. I teraz co by się stało, gdybym ja taki dzień sobie akurat odpuścił, bo by mi się nie chciało? No sami widzicie, że to po prostu kurwa nie ma sensu i bardzo źle to wpływa na końcowy wynik miesiąca. Nie możesz sobie robić losowych przerw, no chyba że ja zawsze mówię, jedyne wakacje tradera to jest, no chyba że oczywiście musisz, tak, no jak musisz, no to trzeba, to trzeba. Modlić się, oby w ten dzień akurat nie było dobrego setupu, ale moim zdaniem jedyne wakacje w roku tradera to jest albo bank holiday, czyli no zdarza się parę razy, paręnaście razy w roku, możecie sobie zrobić dzień przerwy, weekend albo końcówka roku i początek roku. Końcówkę, dwa ostatnie tygodnie roku na luzie możesz nie tradować, dwa pierwsze tygodnie roku też na luzie możesz nie tradować i prawdopodobnie nic nie przegapisz, nie? Także jak planujesz sobie jakiś wyjazd, to najlepiej wtedy. Chyba że <laughs> przypierdoliłeś payout na 100 tysięcy dolarów i masz w planach teraz mieć wyjebane przez 2 miesiące, no to też oczywiście możesz. Ostatnia, piąta rzecz na sam koniec. Coś, czego chyba nie trzeba powtarzać, ale wiele osób się na to naciera, zwłaszcza początkujących się zastanawiają, dlaczego oni jeszcze na rynku <laughs> kurwa nie zarabiają. No to jest oczywiście risk management. Jak możesz brać pozycję raz na 1%, raz na 2%, raz na 0,5% i oczekiwać tego, że będziesz zyskowym traderem? Moim zdaniem jest to totalnie bez sensu. Setupy B+, A+, kurwa A, C-, Jeżeli setup jest B+, no to po chuj go brać. Moim zdaniem najprostsza tutaj droga to jest branie tylko najlepszych setupów i ryzykowanie na nich dokładnie tyle samo. Wtedy nie złapiesz się na coś takiego, że nie wiem, przegrasz 4 setupy, jesteś minus 4%, stwierdzisz, że okej, to teraz zacznę ryzykować 0,5%, kurwa. Zaryzykujesz 0,5% i nagle wygrasz setup 1 do 3 i teraz zamiast być minus 1, powiedzmy dla przykładu 1 do 4 wygrasz setup, to teraz zamiast być na break-even, no to dalej jesteś minus 2. Dlatego, że stwierdziłeś, że a chuj, zmniejszę sobie ryzyko, <laughs> kurwa. Zmniejszę sobie ryzyko, ty masz strategię win rate 50%, przegrałeś 4 pod rząd i na piątą pozycję, kurwa, zmniejszasz ryzyko, bo się boisz, że ją przegrasz, nie? I zamiast być na 0, to jesteś na minus. No to jest najgorsze, co można zrobić, takie skakanie, kurwa, właśnie z tym ryzykiem, moim zdaniem to jest duży, duży błąd. No i po prostu, jeżeli to zwłaszcza jest tutaj dotyka ludzi, którzy grają na propie, zwłaszcza tych, którzy chcą sobie szybko zdać propa, lecą na 2% na początku, okazuje się, że przegrają kurwa 4 pozycje, są minus 8 i piąta pozycja będzie zyskowna 1 do 3, zamiast być prawie na break-even, no to oni sobie wtedy już zaryzykowali 0,5%, bo zostało im 2% na koncie <laughs> i są kurwa minus 5, nie? I takie błędne koło, kurwa, dlatego, że są w drawdownie, to zmniejszają ryzyko, moim zdaniem to jest po prostu błąd. Jeżeli grasz na wyższym ryzyku na propie, bo chcesz go szybko zdać, to musisz się liczyć z tym, że możliwe, że go po prostu stracisz. A takie skakanie właśnie z tym ryzykiem, no to no może ci się udać, może ci się udać, wiadomo, może akurat trafisz na winstreaka i to nie będzie miało żadnego znaczenia, czy skakałeś z ryzykiem, czy nie. Moim zdaniem nie jest to dobre podejście i raczej jestem zwolennikiem stałego ryzyka i brania najlepszych setupów, a nie dostosowywania ryzyka do prawdopodobieństwa setupu, <laughs> kurwa, kim ty jesteś, żeby oceniać prawdopodobieństwo rozegrania się setupu, jak wszystko na tych ryneczkach to jest tak naprawdę RNG. Dziękuję za oglądanie tego fenomenalnego materiału. Mam nadzieję, że wyciągniesz coś z tego dla siebie. No zostaw ten komentarz i zostaw tą łapeczkę w górę, stara. Jak oglądałeś do końca, no to szacun. Szczerze? Szacun. Pozdrawiam.